Nigdy nie planowałam zostać cukiernikiem. W domu rodzinnym nie piekłam, nie gotowałam. Temat gastronomii nie był w okręgu moich zainteresowań. Od 8 lat moja dieta opiera się głównie na roślinach, dlatego też bardzo chciałam jeść sama desery wegańskie. Od znajomych oraz ich znajomych wiedziałam, że chętnie kupiliby taki produkt na mieście. Stąd zaczęłam rozglądać się za różnymi środkami finansowania i wsparcia właśnie młodych biznesów. Z racji trudnego okresu w Polsce nie było dostępnych środków finansowych właśnie na otwarcie biznesu. Kredyty w bankach komercyjnych nie były dostępne albo z bardzo niekorzystnymi warunkami. Dlatego rozglądałam się za jakimiś środkami zewnętrznymi. Tutaj pojawił się projekt Wsparcie w starcie, który pozwolił mi na stworzenie kawiarni cukierni wegańskiej w Warszawie. Po czasie uważam, że stworzenie Eteru było jedną z lepszych decyzji w moim życiu. Mamy 20-osobowy zespół pracowników, zarówno na barze, jak i na pracowni cukierniczej, który każdego dnia wraz ze mną współtworzy ten koncept. Naszym kolejnym planem to ruszenie z wypiekami francuskimi i półfrancuskimi, takimi jak croissant, pain au chocolat. Właśnie czekamy na specjalistyczną wałkownicę, która pozwoli nam produkować tych wypieków znacznie więcej. No i też dzięki temu nasi goście, którzy odwiedzają nas każdego dnia, będą mogli cieszyć się takim francuskim rogalikiem również w naszej cukierni.